I've been waiting all my life for something. I've been down the darkest roads and up in the clouds. But I've always felt that something's missing. That was until I found you right there in the crowd. You came into my life and started a fire. You made me feel like I could touch the sky. Oh, there's nothing missing now that you're my desire. Now all I have to do is to make you mine. 'Cause I know, and you know what we could be. Like a song, like a perfect melody. Baby, don't say you don't believe in me.
Dzień dobry wszystkim w nowym vlogu. Dzisiaj tak pada deszcz. Kolejny dzień w zasadzie, bo wczoraj również padało i to bardzo mocno. Wczoraj była impreza urodzinowa Natalki, dzisiaj jest kolejna, dlatego właśnie tylko ją odwiozłam do szkoły i przyjechałam do sklepu po kolejne zakupy, bo po prostu nie miałam miejsca w lodówce. Dzisiaj będzie bardziej takie przygotowanie dań, bo będą też osoby dorosłe. I mam nadzieję, że tak samo się uda, tak jak wczoraj. Dziewczyny się tak wybawiły, naprawdę było świetnie. Jestem ciekawa, czy ja dodałam wam vlog, chyba tak, z urodzin, z przygotowań w zasadzie, dekoracji i tak dalej. Więc jakiś tam taki urywek zobaczycie, jak to wszystko wyglądało. Nie pamiętam, czy ja w ogóle nagrałam tort, ale mam zdjęcia, więc pewnie na Instagramie widzieliście. Natalka się wybawiła, super było naprawdę, nie było jakichś tam szaleństw czy coś. Dziewczyny naprawdę fajnie się bawiły. A dzisiaj, tak jak mówię, impreza z dorosłymi. Tak więc Natalka obchodzić będzie urodziny przez kilka dni. We wtorek chyba również ktoś do nas ma przyjść, bo wiecie, wszystkie obostrzenia, nie możemy zapraszać zbyt dużo ludzi, ale to już chyba wam mówiłam wcześniej. No i tak, kolejny dzień pada deszcz. Zakupy tutaj są, bo mam cały bagażnik wypchany rzeczami na cele charytatywne. Szkoła zbiera ubrania, jakieś stare torebki, buty i tak dalej, więc ja już jestem przygotowana i jutro chyba, tak, przed odebraniem Natalki ze szkoły mogę właśnie zawieźć te rzeczy, więc wszystko jest już w bagażniku, żeby mi nie stało w domu. No a zakupy teraz wożę na tylnym siedzeniu, nie wiem, czy też tak macie. Ja często mam bagażnik po prostu cały zajęty. Dobra, ja lecę do domu, idę montować vloga dla was z urodzin. Mam jeszcze vlog, jak robiłam szafę i muszę zobaczyć w ogóle, co ja tam nagrałam, czy to się da jakoś, nie wiem, złożyć fajnie, żebyście też to zobaczyli. No było fajnie i fajnie zobaczyć, jak to etapami wszystko szło. A szafę zrobiłam mniej więcej, no nie sama, bo miałam jednak pomoc, ale później te drzwi to wszystko zrobiłam sama. Tak więc pewnie już to widzieliście, albo zobaczycie dopiero po tym vlogu. Ja chciałam wam jeszcze powiedzieć coś.
Jest akcja, zbieramy pieniądze dla Marcina Wilkowskiego, który ogląda mój kanał od samego początku, zawsze komentuje, w ogóle pozdrawiam Cię, Marcin. On zbiera na coś do wózka, coś, żeby mógł on sam się poruszać bez pomocy swojej mamy. Tak więc zostawię Wam link w opisie tutaj pod moim filmikiem, który możecie kliknąć i przelać nawet złotówkę. Jakiekolwiek pieniążki. Ja już swoją cegiełkę dodałam, ale wydaje mi się, że chyba jeszcze coś tam wpłacę, bo naprawdę widzę, jak to wszystko rośnie. Już chyba było 13% z tej całej kwoty, którą on chce zebrać, czy nawet więcej, może ja się pomyliłam. Ale już jest sporo pieniążków. Wiem, że większą część pieniędzy on ma zebranych. To jest jakby dodatek po prostu do tej końcowej sumy, bo ta suma jest naprawdę olbrzymia. Ale ja nawet nie wiedziałam, że coś takiego można robić, bo to jest jakiś czujnik czy coś takiego, kiedy on może sterować, bo on chyba może sterować tylko brodą, jeśli się nie mylę. On choruje na zanik mięśniowy. Jeżeli źle powiedziałam, to przepraszam, ale wiem, że porusza się na wózku i właśnie, żeby mógł to robić sam, to potrzebuje coś właśnie do tego wózka, taki sterownik. Tak więc zapraszam Was serdecznie, jeżeli macie chociaż złotóweczkę, po prostu wpłaćcie, to grosz do grosza, jak to się mówi, i wyjdzie coś z tego. Tak więc link jest w opisie i do zobaczenia za chwilę. Kaweczka zrobiona, zjadłam śniadanko i teraz oglądam Marysię i Pawła i tam widzę chyba Mikołaja również z kanału Rodzinka 1+3. Żółwie właśnie dostały jedzenie, chcę wam pokazać, jak one się zajadają tutaj. O, jak ten malutki, zobaczcie. Ona chyba więcej je niż ten duży. Dostały dzisiaj sałatę i kawałek ogórka. I sobie jedzą śniadanko. Rybka jest tutaj, bo chyba ostatnio nie pokazywałam. Tu sobie pływa. <laughs> Już jest dużo, naprawdę. Ostatnio oglądałam poprzednie vlogi sprzed kilku miesięcy, no to jest różnica. Duża jest. Ja usiadłam do montowania vloga, tak więc zobaczymy, co pierwsze pójdzie. Tak jak mówiłam, mam 3 w zanadrzu i po prostu muszę zmontować, zobaczyć, co tam było nagrane. Jakoś teraz mnie dopadło taki, wiecie, spadek energii, ale nie poddaję się, działam dalej, muszę jeszcze posprzątać cały salon. Przypominam Wam o tym, że możecie znaleźć się na naszej tablicy rodzinnej. Co musicie zrobić, to tylko napisać komentarz z ze słowem tablica, a my wybierzemy jedną osobę, która pojawi się właśnie na niej. Ona stoi tutaj przede mną, a ja szybko wejdę tylko na mój ostatni filmik. Chyba może nawet przedostatni, bo chyba jak byłam w Ikei, to chyba nie robiłyśmy tego, więc zaraz szybko sprawdzę i wybierzemy jedną osobę. Mam już szczęśliwą osobę i jest to Dadziejka i Mario, którzy pojawią się na naszej tablicy. Gratuluję serdecznie, Dadziejka i Mario, już tutaj dołączyliście do naszej rodzinki. Mamy jeszcze dużo miejsca, tak więc zapraszamy wszystkich do brania udziału. Napiszcie nam tylko komentarz i słowo tablica. W ogóle, Aniu, masz przepiękne intro. Zapomniałam już chyba tobie napisać, ale po prostu pięknie.
Between concrete walls, there's a place for us, where we could go, where we could be alone. Between city lights, we don't have to hide. I wanna go, do you wanna follow? There's something in the air, I can't explain it, but it's there. Ain't nobody gonna find us in our secret love affair. I don't wanna have to hide no more, it shouldn't be unfair. I wanna go and I wanna know. Do you wanna follow? Baby, do you wanna follow? Come with me, do you wanna follow? Baby, can't you see that I wanna go and I wanna know? Do you wanna follow? Baby, do you wanna follow? Come with me, do you wanna follow? Baby, can't you see that?
To już jest moja tradycyjna sałatka imprezowa. Są to paluszki krobowe, por, tu mamy kukurydzę i majonez. To wszystko bez żadnych przypraw. Najlepsza właśnie taka urodzinowa sałatka, jak ja to mówię, ale każda impreza i u mnie w domu jest ta sałatka. Tak więc stawiam na stół i zaraz przychodzą goście. Tak to teraz wygląda. Tu będzie właśnie jedzenie. Przestawiłam stół na razie tak. Piękne słońce wyszło akurat przed gośćmi, tak więc super, rozpogodziło się. No a ja dalej szykuję. Solenizantka już czeka. Tutaj czekamy na gości. Tu zrobiłam deskę serów dla rodziców dzieci. Tam mamy snaki dla rodziców. Ten sam znak, co był ostatnio na urodzinach. Jeszcze czekamy tylko na ciepłe jedzenie i czekamy na gości.
I've been waiting all my life for something. I've been down the darkest roads and up in the clouds. But I've always felt that something's missing.
That was until I found you right there in the crowd. You came into my life and started a fire. You made me feel like I could touch the sky. Oh, there's nothing missing now that you're my desire. Now all I have to do is to make you mine. 'Cause I know, and you know what we could be. Like a song, like a perfect melody. Baby, don't say you don't believe in me.